Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek porozmawiam troszeczkę na temat organizerów multi. Podkreślam multi, będą to organizery multi 2, jak i pro. Lecz jakby nie patrzeć, te dwa organizery jest praktycznie to samo. Różni się detalami, tak szczerze mówiąc. A tak naprawdę te dwa organizery pasują do trzech systemów, ponieważ możemy je włożyć i użyć do Prime'a, możemy użyć ich do systemu 2, tam gdzie mamy dedykowane wejścia, oraz systemu Pro. Więc tak to się prezentuje. Chodzi tutaj o temat organizerów multi tego typu. Są to najnowsze organizerki, a tutaj mamy organizerki starszego typu, które prezentują się tak. Są to organizerki tu, są to organizerki Pro. Patrząc po zbliżeniach, gabaryt tutaj się nie zmienił. Na przegrody w środku również się nie zmieniło, czyli mamy tą samą zawartość, te same wejścia, oprócz takich poszczególnych detali. Tutaj mamy przegrody, tutaj już nie mamy tych przegród na przykład. I mamy różnicę rączki, jak widzimy. Tutaj mamy rączkę taką jednolitą, a tutaj mamy rączkę taką już elastyczną, jak widzicie, z fajnym logiem Qbricka. Jeżeli chodzi o zapięcia, przód też tutaj praktycznie się nie zmieniło. Tutaj mamy kapkę większe te zapięcia, ale boczne montaże, czyli boczne szyny, można powiedzieć, jeżeli chodzi o rozstaw, się nie zmieniły. Różnica jest tylko taka, że tutaj w Pro nie mamy tutaj ogranicznika. Jeżeli chodzi o system tu, o stare organizerki multi, mamy tutaj ogranicznik. I dlaczego ten jest ogranicznik? Za chwilę zobaczycie, dlaczego tutaj go nie ma, a tutaj po prostu w starej generacji jest. Jeżeli chodzi o zawiasy, tył również jest to samo. Jeżeli chodzi o system Pro, w toolboxa mieści nam się 5 organizerów. Jeżeli chodzi o system tu, mieści nam się 7 organizerów. Zobaczcie, czy to będzie system Pro, czy to będzie system tu. Jakby nie patrzeć, pasuje wszystko do siebie, więc tak szczerze mówiąc możemy sobie żonglować bez żadnego problemu i wszystko będzie ze sobą współpracowało. Więc pomyślicie, dlaczego tutaj mamy dwa osobne organizery. Już pokazuję, już uświadamiam. Najpierw pokażę to na toolboxie od Pro.
który, jak dobrze wiecie, w zestawie mamy tackę oraz przegrody. Przegrody są stworzone tak, że tutaj mamy właśnie na organizację naszych organizerków multi, co nie? Czyli po prostu możemy je montować. Voila. Możemy jak najbardziej, ale również, tak jak mówię, że możemy montować organizerki starego typu, lecz trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj temat jest taki, w tym przypadku akurat, że wszystko fajnie pasuje, co nie? Pasuje, pasuje bez żadnego problemu. Jakbyśmy nie włożyli, w tym momencie nasz organizerek się mieści, a nawet możemy śmiało zamknąć naszą skrzynię. Zobaczcie, bez żadnego problemu. Więc jak widzicie, do systemu Pro, czy będzie to organizer Multi Pro, czy organizer 2, mamy tą samą identyko wysokość. Więc dlaczego to się różni? Już Wam pokazuję. Tak jak mówiłem, do takiego systemu Pro możemy śmiało zmieścić 5 organizerków bez żadnego problemu, z różnym zagospodarowaniem oczywiście, w zależności od nas. Pyk. I na przykład włożę jeden stary. Zobaczcie. Mieści się, mieści. Zamykamy. Mamy skrzynkę na montaże? Mamy. Ale gdy mamy na przykład skrzynię Prime, Toolbox 250 Prime, tutaj już nasz środek jest troszeczkę inaczej zagospodarowany. Patrzcie, mamy tutaj specjalnie takie przeżebrowania, które utrzymują tackę w kilku miejscach. Mamy to dokładnie raz, dwa, trzy, w czterech miejscach, gdzie nasza tacka tutaj po prostu sobie siedzi, co nie? No i oczywiście mamy tutaj rozstaw na organizerki multi. Tylko w tym przypadku, gdy weźmiemy organizer multi 2, czyli stary, i multi organizer pro, czyli nowy, zobaczcie, tam gdzie właśnie to przetłoczenie jest dłuższe pod tackę, nasz organizer się nie zmieści, ponieważ ta blokada, która jest od góry, będzie blokować. Ale na przykład już obok bez żadnego problemu się mieści. A właśnie te organizerki multi nowe z Pro, nawet gdzie mamy tą blokadę, mamy to już na przestrzał. I to jest cała filozofia, cała różnica tych organizerków multi. Tak naprawdę, czy ten organizer, czy ten organizer, Zamontujemy w tych samych skrzynkach bez żadnego problemu, oprócz właśnie tego małego niuansa, który jest w skrzynkach Prime, czyli te wydłużenia na tackę, dlatego albo montujemy po prostu je między, bo możemy śmiało montować między, lub po prostu montujemy te organizerki nowsze. Już Wam pokazuję, jak to będzie wyglądało przy takiej mieszance, gdzie nie możemy, to montujemy śmiało te nowe, a gdzie możemy, montujemy te stare. Już patrzycie, już Wam pokazuję. A nawet zrobię tak, żeby pokazać Wam, ile się tych wszystkich organizerków bezproblemowo zmieści. Na przykład. Więc tak naprawdę tutaj różnica nie jest duża, ale jest, więc jeżeli ktoś do tej pory nie rozumiał, czym to tak szczerze mówiąc się różniło, no to już będzie wiedział. I zobaczcie, w tym momencie zmieściłem 7 organizerów akurat na mijaka, ponieważ co drugi organizer wychodziło właśnie z tym wydłużeniem pod tackę. Więc jak najbardziej jest to możliwe. Jeżeli mamy stare organizerki, nie musimy się martwić, że tutaj nam to nie wejdzie. Żaden problem, zawsze, zawsze, ale to zawsze można zlikwidować tą blokadę, której nie ma tutaj w nowym organizerze. Zobaczcie. Możemy to po prostu wyciąć. Dwa zęby i każdy organizerek będzie wchodził bez żadnego problemu. Czy będziemy mieli ten dystans, czy też nie? Ja gdzieś miałem chyba nawet organizer z wyciętym ząbkiem. O, patrzcie. Mam organizer z wyciętym ząbkiem. O. I w tym momencie ja nie muszę się martwić. Zobaczcie. Tutaj, gdzie mam długi rozstaw, na pewno trafię. Zobaczcie. Voila. Włożyłem jeden obok drugiego bez żadnego problemu. Wchodzi, zamykamy, to siedzi. Więc podsumowując, organizer Multi Pro nie różni się zbyt wiele od organizera serii 2. Jest to praktycznie ten sam organizer, mamy tutaj jedynie zmienioną rączkę oraz brak blokady, który daje nam większe możliwości. Jeżeli chodzi o asortyment w środku, zostaje to takie same, oprócz, tak jak mówiłem, tych dwóch dodatkowych małych przegródek.
Co mogę powiedzieć na temat tych organizerków między starym a nowym? To mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że tutaj w organizerze tu ta pokrywa mocniej przylega. Tutaj zobaczcie, nie ma luzów, a na przykład w nowszym organizerze, o by było, w nowszym organizerze, zobaczcie, te luzy są kapkę większe i to nie jest w jednym organizerze. Tak po prostu, zobaczcie, jest dosłownie w każdym. Więc jeżeli ktoś tutaj organizuje, tak jak ja na przykład, różnego rodzaju śrubki, podkładki, nakrętki i innego typu szmery, bajery, to warto jest przegrody na przykład wkleić w dwóch punktach, żeby one po prostu nie podskakiwały, bo czasem tak się zdaje, że jak jest to w ciągłym ruchu, to potrafi po prostu coś tam z miejsca na miejsce się przesypać, zwłaszcza przy drobnych elementach typu podkładki, co nie? Więc warto wziąć to pod uwagę. Tyle w temacie. Koszt takich organizerków jest naprawdę niewielki, a na przykład w zestawie z Insert Connectors możemy kupić je, można powiedzieć, za tak zwane grosze, więc wybór należy do Was. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy Waszym zdaniem organizerki multi to jest fajny patent, czy nie fajny. Ja, tak jak mówię, używam ich od lat, a te nowe z tą fajną rączką przypadły mi do gustu. Tak jak mówię, mają troszeczkę większy luz na pokrywie, ale akurat w moim przypadku, jak ja już to sobie podregulowałem po swojemu, no to tutaj naprawdę czysta przyjemność na roboty wyjeżdżać z takimi elementami bez żadnego problemu. Tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.